I kamratów, i rodaków, i Polaków. Mam dla Was informację. Mieliśmy właśnie jechać do Marcina Bustowskiego, takie wsparcie pancernych. No mamy tutaj chyba z 350 km do Jeleniej Góry. No ale takie informacje były sprzeczne, że raz jedziemy, raz nie jedziemy. No zorganizowaliśmy się w takiej grupie siedmioosobowej, żeby pojechać. Wiadomo, to jest sobota i ciężko jest teraz tak szybko, szybko się jakoś zorganizować, żeby ruszyć do tej akcji. Ale mamy rękę na pulsie. Dostaliśmy informację, że nie musimy dzisiaj jechać. Jeśli byśmy chcieli, to możemy, ale no tam będziemy na gdzieś godzinę 10, może 11 w nocy, znaczy 23. Ale mamy tutaj informację z pierwszej ręki, co się z Marcinem dzieje. Był gdzieś tam, był gdzieś w szpitalu, z tej komendy został zabrany do szpitala, ale to w związku ze swoją chorobą, zakrzepicą. Nic strasznego się nie dzieje. No wiadomo, sami widzieliście, że policjanci go tam skuli, a więc <laughs> został doprowadzony skuty na tą komendę. Wspieramy tutaj Marcina jako pancerni, bo zdrowie też Polaków jest dla nas też ważne. Ruszamy z tym programem, to co Marcin rusza, że będziemy pokazywać, jak jesteśmy truci tutaj w Polsce. Być może Marcin zbiera tego konsekwencje w postaci tej, że był pod sanepidem i mówił o tym, a więc został oskarżony też o to, że no, jakieś groźby karalne tam wystąpiły, co mi się wydaje jest absurdem. Bardziej być może chodzi tutaj o <laughs> kwestię tych parówek, że wygrał z parówkarzami, że pokazał klasę pod tym względem i tak pokazał właśnie Polakom, jak powinno się walczyć z tym systemem, który zatruwa nasze dzieci, nasze matki, naszych rodziców, nasze żony, nas samych. Ciężko, ciężko jest to ogarnąć, co się dzieje. No, ruszyła akcja lawina na Bustowskiego, dlatego że być może głośno krzyczy o tej sprawie. No i niestety, drodzy Polacy, my też musimy się do tego przyłączyć, bo od tego oni zaczynają, a więc niszczą nasze zdrowie tylko dlatego, żeby osiągnąć jakiś w tym cel. Widzicie sami, co pan Morawiecki nam tutaj sprawił, zamknął gospodarkę. Zresztą co tu dużo gadać, wszyscy o tym wiemy, szkoda na to słów. Powiem wam tylko krótko, że wspieramy tutaj Marcina, jesteśmy na te wezwanie chłopaków od Marcina, że w razie czego to jedziemy wspierać, jedziemy o niego walczyć. Nie wiem, jak to się skończy, no ale miejmy nadzieję, że te emocje opadną i będzie wszystko ok, że wszystko dobrze się skończy, że to będą strachy na lachy i nic więcej. No i że będziemy dalej mogli z Marcinem działać w stosunku do tej żywności, która jest zatruta, o której on tak szeroko mówi. Co wam mogę powiedzieć? Marcin wygrał w sądzie.
To jest duży plus tego wszystkiego, że tak to się skończyło. Też byliśmy tam akurat na tej rozprawie, sami widzieliście te nasze filmy. No dlatego jesteśmy z nim. <laughs> Dlatego będziemy się jakoś plątać, nasze drogi będą się krzyżowały z tym facetem, bo my uważamy, nawet jako Stowarzyszenie Pancerni, że w 100% ma rację. I takich Polaków trzeba windować do góry, żeby pokazywali rzeczywistą tą wartość, <laughs> którą nam tu narzucili nasi oprawcy, żeby pokazywać tą wartość w tym jedzeniu, które nam dają, w tych paśnikach, jak to nazywa Marcin Bustowski. No i to jest najważniejsze. Liczymy też na wasze wsparcie. Tutaj nieodzowne jest wasze wspieranie, to co piszecie na czacie, czy komentujecie nas, to naprawdę wspiera, naprawdę daje ducha takiego, który no, tak by sam się nie urodził. Grupa pancernych rośnie, to jest najważniejsze. No i naszą deklarację już znacie. Jesteśmy cały czas z Marcinem, czekamy na informację, czy mamy się tam pojawić, czy nie. Na razie nas, tak jak mówiłem, na razie nas wstrzymano. Nie musimy się śpieszyć, zobaczymy, co tam jeszcze wyniknie. Czy byśmy się pojawili dzisiaj, to byłoby dobrze. Na pewno takie pytania się pojawią. Co tu dużo powiedzieć? Dużo gadam, dużo gadam. Może już bez sensu, no ale jeszcze raz to powtórzę. Jesteśmy z Marcinem, wspierajcie Marcina, lajkujcie jego filmy, roznoście to, jak mówi Olszański, Osadowski, jak gówno na butach, bo to jest najważniejsze akurat w dniu dzisiejszym. No i z czego wam mogę życzyć? Śpijcie <laughs> spokojnie, drodzy Polacy, miejcie miły wieczór. Trzymamy rękę na pulsie, jeżeli będzie trzeba, pokazujemy się tam u Marcina w Jeleniej Górze i walczymy razem z nim. Czołem w Wielkiej Polsce. Trzymajcie się.